W modlitwie bądźcie wytrwali i czujni z dziękczynieniem. List do Kolosan, 4 rozdział, 2 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Jezu, który jesteś zawsze blisko, powołujesz mnie do życia w nieustannej wspólnocie z Tobą. Część tego szkolenia wymaga ode mnie wznoszenia się ponad otaczające mnie okoliczności, nawet jeśli jestem po uszy zanurzony w bałaganie i zagubieniu. Pragnę prostszego życia, mniej przeszkód na drodze mojej komunikacji z Tobą. Ty jednak rzucasz mi wyzwanie, bym zrezygnował z fantazjowania o świecie bez przeszkód. Muszę przyjąć każdy dzień takim, jakim go dostaję i pośrodku tego wszystkiego szukać Ciebie. Jestem wdzięczny, że mogę rozmawiać z Tobą o każdym aspekcie mojego dnia, łącznie z uczuciami. Pomóż mi pamiętać, że moim celem nie jest kontrola czy próba naprawienia wszystkiego dookoła, jest nim ciągła współpraca z Tobą. Pokazujesz mi, że udany dzień to taki, w którym mam z Tobą kontakt, nawet jeśli pod koniec dnia wiele spraw pozostaje nietkniętych. Nie mogę pozwolić, by moja lista zadań stała się dla mnie bożkiem, który będzie sterował moim życiem. Zamiast tego proszę Twojego Ducha, żeby mnie prowadził chwila po chwili. Dzięki niemu będę blisko Ciebie. W Twoje imię, które mnie prowadzi, Jezu. Amen.